Hej, witam serdecznie w tym kolejnym filmie na kanale, w kolejnym rozkładzie. Bardzo miło, że tu jesteś. Mam nadzieję, że masz świetny dzień, że wszystko w porządku. Dzisiaj sprawdzimy sobie, jakie zmiany idą w twoje życie, jakich zmian możesz oczekiwać, czego spodziewać się w nadchodzących dniach i właśnie co może się wydarzyć w pracy, w życiu osobistym, w sferze emocjonalnej, w relacjach różnych. Także taki dosyć, myślę, ogólny rozkład w takim sensie, że będzie pasował do wielu osób, do wielu z Was, także myślę, że całkiem przydatny. Przypominam tylko, że każda karta ma inny aspekt, więc warto zostać do końca, warto obejrzeć cały rozkład do samego końca, ponieważ każda karta ma inne znaczenie w tym rozkładzie. No i oprócz tego zachęcam do odwiedzenia strony duchowykierunek.pl, jeżeli chcesz zakupić czytanie prywatne z własnym pytaniem i odnośnie konkretnie Twojego życia, no to zachęcam do odwiedzenia właśnie duchowykierunek.pl. Natomiast tymczasem karty przetasowane, przełóżmy je lewą ręką, no i sprawdźmy w takim razie, co ciekawego kryje się w Twoich nadchodzących, tak naprawdę myślę, że kilku dniach, może tygodnia, dwóch, coś w tym stylu, myślę. To czytanie będzie tego okresu mniej więcej dotyczyło. Także można powiedzieć, że ten najbliższy okres przed nami w życiu tak będzie właśnie wyglądał. Page Cups, zaczynamy na pozycji pierwszej. Page Cups, paź kielichów. No, karta, która wskazuje na obecną sytuację, pozycja, która wskazuje na obecną sytuację. No i paź kielichów wskazuje, że znajdujesz się w momencie pełnym emocjonalnej wrażliwości i otwartości na nowe doświadczenia. Możliwe, że odczuwasz pewną naiwność lub ekscytację, jakbyś stała u progu czegoś nowego, ale jeszcze nie w pełni rozumiała, dokąd to prowadzi. To jest karta związana z marzeniami, z intuicją i romantycznym spojrzeniem na świat. Możesz mieć silne pragnienie zmiany, ale jeszcze nie do końca wiesz, w jaki sposób ją urzeczywistnić. Możliwe, że kierujesz się emocjami bardziej niż logiką, a twoja intuicja podpowiada ci, że nadszedł czas na coś nowego. Paź kielichów często wskazuje również na pojawienie się inspiracji, która może przybrać formę nowej znajomości, artystycznej pasji lub głębokiego wglądu we własne uczucia. To moment, w którym możesz być gotowa otworzyć serce na nieznane, choć jednocześnie możesz jeszcze nie mieć pewności, co z tym zrobić. Twoja obecna sytuacja sugeruje, że jesteś na etapie uczenia się zarówno w sferze emocjonalnej, jak i tej duchowej. Możesz czuć się jak uczeń życia, który dopiero odkrywa swoje prawdziwe potrzeby, pragnienia Natomiast jeśli ostatnio doświadczyłeś, czy też doświadczyłaś jakiejś trudnej sytuacji, to teraz może być czas na odzyskanie lekkości i ponowne spojrzenie na świat z taką większą wrażliwością, z takim spokojem i właśnie zatrzymaniem tego pędu, który w codziennym życiu narzuca nam właśnie takie szybkie, szybkie tempo. Możliwe, że pojawią się w twoim życiu nowe relacje, które budzą w tobie nadzieję lub ciekawość. Jeśli chodzi o pracę lub rozwój zawodowy, być może zaczynasz coś nowego lub chcesz spróbować sił w dziedzinie, w której kierujesz się pasją, a nie wyłącznie rozsądkiem. No to oczywiście taka bardziej perspektywa, no myślę, na miesiące kolejne. Natomiast też chciałbym o niej wspomnieć, żebyś zwyczajnie wiedziała, co tutaj widzę całościowo, a nie tylko na faktycznie te kilka dni kolejnych. Paź kielichów może wskazywać na dziecięcą radość, ale także na pewną niedojrzałość emocjonalną. Warto więc zastanowić się, czy twoje podejście do nadchodzących zmian jest oparte na realnych przesłankach, czy raczej na pragnieniach i iluzjach. Karta to może również sugerować, że w twoim życiu pojawia się ktoś, kto przynosi ze sobą pewną nową perspektywę. Może to być osoba o delikatnej, intuicyjnej naturze, która inspiruje cię do innego spojrzenia na rzeczywistość. Warto też zwrócić uwagę na swoje sny i przeczucia, ponieważ mogą one zawierać ważne wskazówki dotyczące przyszłości. Także faktycznie, jeżeli chodzi o nadchodzące miesiące bardziej, to jest taka może właśnie wskazówka, żeby skupić się na snach, skupić się na numerologii. Jeżeli widzisz często jakieś na przykład godziny, na przykład 11:11, 22:22 i tak dalej, i tak dalej. Różne liczby, na przykład wiesz, no patrzysz na zegarek i widzisz właśnie akurat taką liczbę, albo w jakichś różnych miejscach pojawiają się konkretne liczby takie same, to zwróć na to uwagę i jakby odbieraj to w pewien sposób jako jakiś sygnał do czegoś. Natomiast do czego, to już musisz jakby no, sama wydedukować, czy też sam. Natomiast warto na to zwrócić uwagę, ponieważ czasami nawet nie zdajemy sobie sprawy, że takie przypadki mogą znaczyć troszkę więcej niż faktycznie tylko tyle, co zbieg okoliczności. Także to taka ogólnie w sumie też można powiedzieć rada, natomiast też właśnie odnośnie gdzieś tutaj tego, że w twoim życiu może się coś takiego pojawiać i warto na to zwrócić uwagę właśnie z karty Pazia Kielichów. To też w ogóle ciekawy temat, bardzo numerologia i wszystko z nią związane jest bardzo, bardzo ciekawa. Jeżeli gdzieś tam jeszcze nie słyszałaś, nie czytałaś o synchronicznościach czy właśnie anielskich liczbach, to zachęcam, żeby spróbować sobie gdzieś tam w wolnych chwilach ten temat zgłębić, ponieważ bardzo, bardzo ciekawy jak dla mnie temat, więc myślę, że warto po prostu też swoją wiedzę gdzieś tam powiększać i może coś znaleźć, co nas też będzie ciekawić, nie? Więc to tak <laughs> można powiedzieć tak abstrahując od tematu głównego czytania. Idąc dalej, mamy Słońce na pozycji drugiej. Słońce jako ta główna zmiana, która idzie do twojego życia. No to jest ciekawa, ciekawa karta w tej pozycji, dlatego że Słońce zapowiada ogromny przełom w twoim życiu, który przyniesie jasność, radość i przede wszystkim sukces szeroko pojęty. Jeżeli do tej pory czułaś się zagubiona lub miałaś wątpliwości co do swojej drogi, no to teraz nadchodzi czas pełnego zrozumienia, pewności siebie. Tutaj oczywiście mówię takimi dużymi słowami, one brzmią bardziej do takiego długoterminowego planu, do miesięcy niż dni, natomiast to oczywiście można przekładać w te właśnie mniejsze gdzieś tam chronologie, czy też mniejsze okresy, czyli właśnie chociażby ten tydzień, który może być właśnie takim tygodniem, który będzie gdzieś tam tygodniem sukcesów, czegoś fajnego, może w pracy coś się wydarzy, co będzie jakimś sukcesem, jakiś zakończony projekt, czy współpraca nowa, coś takiego, co będzie takim mniejszym sukcesem, ale nadal będzie właśnie namiastką tej radości, jasności i sukcesu nadchodzącego do twojego życia. Co myślę, że jest bardzo fajną zapowiedzią na ten tydzień. Co więcej, słońce rozświetla wszelkie ciemne zakamarki, no i usuwa oczywiście z tym iluzję. Wszystko staje się dosyć przejrzyste, a ty zaczynasz dostrzegać rzeczy takim, jakie naprawdę są. To jest karta optymizmu, energii, pozytywnego myślenia, no i sugeruje, że zmiany, jakie wkrótce nadejdą, będą dla ciebie wyjątkowo korzystne. Możesz spodziewać się wzrostu samoświadomości, poczucia spełnienia i tutaj czy to w relacjach, karierze, czy w życiu duchowym. Obecność Słońca sugeruje, że wychodzisz raczej z etapu niepewności, który symbolizował poniekąd paź kielichów, który był właśnie takim, kurczę, marzenia, jakieś tam wizje pewne. Tutaj mamy słońce, które faktycznie rozświetla nam drogę, które pokazuje nam to, jak naprawdę jest i to jest też, myślę, fajne. Obie strony mają swoje plusy i minusy. Natomiast możesz spodziewać się wzrostu tej świadomości i właśnie dzięki temu, że będziesz troszkę więcej widzieć też. Natomiast wchodzisz w okres, w którym będziesz czuć się pewniej we własnej skórze. Możliwe, że dojrzewasz emocjonalnie i zaczynasz kierować się taką wewnętrzną siłą zamiast samych marzeń i intuicji. Słońce przynosi również ogromne poczucie wolności. Jeśli do tej pory coś cię ograniczało, no to teraz to znika. Może to oznaczać uwolnienie się od toksycznych relacji, odnalezienie pasji, no, osiągnięcie sukcesu w jakimś ważnym dla ciebie obszarze lub po prostu życie w zgodzie ze sobą. Możliwe, że odkryjesz prawdę o czymś, co do tej pory było dla ciebie no, niejasne i ta prawda okaże się po prostu wyzwalająca.
Uwalniająca z pewnych gdzieś tam pułapek. Czy to myślowych, czy to też nawet prawdziwych, fizycznych. Może na przykład stosowanych przez kogoś właśnie w twoim otoczeniu. Idąc dalej, 8 pentakli, 8 monet. Kluczowym czynnikiem, który będzie sprzyjał tej zmianie, będzie twoja systematyczna praca, zaangażowanie i dążenie do doskonalenia swoich umiejętności. 8 monet to jest karta nauki, wytrwałości, cierpliwości i to jest karta, która sugeruje, że sukces, który niesie słońce, nie przyjdzie wyłącznie jako dar losu, który zjawi się od tak z nieba na pstryknięcie palcem, ale raczej jako efekt twojego konsekwentnego wysiłku. Możliwe, że już ten wysiłek wkładasz, więc tak naprawdę nie będziesz musiała nic zmieniać, natomiast owoce są na horyzoncie. Jeżeli jeszcze nie widzisz tych owoców, to one już czekają, one są na horyzoncie i jeszcze trochę musisz, że tak powiem, zacisnąć zęby, ale zbliża się czas, w którym zostanie ci to wynagrodzone. Tylko też ważne, żebyś, że tak powiem, zwróciła uwagę na tę nagrodę, żebyś wiedziała, co jest tą nagrodą, bo no nie zawsze to jest góra pieniędzy, o dziwo. <laughs> Natomiast czasami jest to coś innego, co nie do końca tak czasami postrzegamy, nie jako nagroda, a jest to nawet dużo więcej niż taka zwykła nagroda, że tak powiem, czy to jakiś tam prezent materialny, czy coś takiego, to już o tym w ogóle nie mówię. Natomiast faktycznie czasami trzeba to zauważyć i czasami trzeba po prostu no, w pewien inny sposób, z pewnej innej perspektywy patrzeć na to. To też taka rada. Natomiast to jest karta, która też sugeruje, aby w pełni skorzystać z nadchodzących zmian. Te zmiany, które nadchodzą, będą bardzo fajne dla ciebie. Warto skupić się na budowaniu solidnych fundamentów. To może też oznaczać podjęcie kursów, zdobycie nowych kwalifikacji lub po prostu bardziej zdyscyplinowane podejście do swoich celów. Obranie ich za po prostu kurs, za główny faktycznie priorytet w życiu. Bo gdzieś tam możliwe, że na przykład wcześniej wiedziałaś, że masz jakieś cele, ale tak nie do końca podchodziłaś do tego poważnie, nie realizowałaś ich do końca, czy nie skupiałaś się na nich w pełni. Natomiast teraz faktycznie mam wrażenie, że to będzie tydzień, czas skupienia się na tym właśnie, co ważne, i to gdzieś tam też może być taka samorealizująca się przepowiednia, którą po prostu weźmiesz do siebie i no po prostu pomyślisz o tym, co chciałabyś osiągnąć jeszcze i za to się weźmiesz. Także ta ósemka denarów podkreśla, że nawet jeśli zmiany będą pozytywne, dobre, nie oznacza to, że wszystko wydarzy się samo. Warto mieć świadomość, że każda umiejętność wymaga praktyki, a każde marzenie wymaga realnych działań. Nie jest to karta nagłych przełomów, ale raczej stopniowego wzrostu. Czyli faktycznie będą zmiany, będzie, można powiedzieć, mini przełom bardziej, natomiast nie będzie to takie nagłe, nie będzie to takie, wiesz, z dnia na dzień na przykład we wtorek obudzisz się i nagle powiedzmy w twoim domu pojawi się twój wymarzony, powiedzmy, nie wiem, garnek czy coś tam. <laughs> Żartuję z tym garnkiem, ale powiedzmy, że nie wiem, samochód na podjeździe, czy coś tam takiego, cokolwiek, o czym marzycie, albo jakiś, nie wiem, bilet na lot na Malediwy, <laughs> czy cokolwiek. No nie pojawi się to tak nagle, natomiast jest to w zasięgu twojej ręki, w zasięgu twojego wzroku i trzeba o to walczyć i mam nadzieję, że też będziesz o to walczyć, ponieważ pamiętajcie, że gdzieś tam te działania, które robimy, myśli, o których myślimy, o rzeczy, o których myślimy, to jest ten pierwszy krok właśnie do tego, żeby te rzeczy, które są tylko gdzieś tam naszą myślą, wyobraźnią, realizować i materializować w piękne, prawdziwe wspomnienia, rzeczy, cokolwiek, o czym myślisz. Także warto o tym właśnie pomyśleć i wziąć się za to, czego oczekujemy od życia, bo życie, przynajmniej z tego co wiemy, mam jedno, więc może już nie być takiego samego przynajmniej życia drugiego, nie wiadomo, więc warto przynajmniej teraz wykorzystać to w pełni, a jak będzie coś dalej, to wtedy będziemy po prostu jakby mieli sytuację win-win, czyli po prostu <laughs> będzie super w obu sytuacjach w takim razie. No bo tutaj przeżyliśmy fajne życie, a jeszcze potem mamy jakieś tam kolejne czy coś, zależy kto w co tutaj jakby już wierzy, to w to nie będę wchodził. Idźmy dalej, bo zrobiło się trochę może tak jakoś bardzo, bardzo odbiegająco od tego głównego tematu. Diabeł na pozycji czwartej, pozycja czwarta wskazująca na przeszkody do tych zmian. Diabeł wskazuje na to, że pewne toksyczne nawyki masz, pewne uzależnienia, może lęki, przywiązania do jakiejś sytuacji, które cię ograniczają. I to jest coś, co może oznaczać zarówno dosłowne uzależnienia, na przykład jakieś używki, złe relacje, nawet w tym wypadku nawet może praca, czyli gdzieś tam pracoholizm jakiś albo coś takiego, jak i psychiczne blokady, na przykład strach przed porażką, uleganie manipulacjom, brak wiary we własne możliwości, co często bardzo jest bardzo dużym takim blokerem. Natomiast karta diabła często pojawia się wtedy, gdy tkwimy w schematach, które nas niszczą, ale mimo to trudno nam z nich zrezygnować. To jest też, myślę, całkiem dobre, duże nawiązanie do tego, co mieliśmy wcześniej, czyli właśnie te gdzieś tam brak takiego działania. Na to bym wskazywał. Możliwe, że chcesz zmieniać swoje życie, ale nie zmieniasz swoich nawyków. Niestety albo stety, raczej niestety, bez zmian nawyków nasze życie się nie zmieni. Chyba że, nie wiem, na przykład gramy w totkę i to jest nasz nawyk i na przykład nagle wygramy tego totka. To może się trochę zmieni, ale <laughs> w innych wypadkach, jeżeli nie liczymy na łut szczęścia, No to nie zmieniając tych nawyków możemy tkwić w tym samym cały czas, więc ważny jest tutaj taki przekaz, myślę, od tego diabła na tej pozycji czwartej, która wskazuje przeszkody, żeby coś zmieniać w swoim życiu. Zmieniać, próbować i dostosowywać się do tego, co mamy, bo dzięki temu uczymy się nowych rzeczy, a też poznajemy nowe rzeczy, możemy odkryć coś zupełnie nowego, co jakby całe życie mogliśmy robić, byliśmy do tego stworzeni, a dopiero teraz na przykład odkryliśmy. Pamiętaj, że jeżeli nie spróbujesz, to nigdy się nie dowiesz, że coś lubisz. Może ci się wydawać, że coś jest naprawdę nie dla ciebie, ale nie próbowałeś tego, nie próbowałeś. I może się okazać, że jak spróbujesz, to okaże się to, że to jest zupełnie inna rzecz, zupełnie, zupełnie inna czynność, która jest zupełnie lepsza niż ci się wydawało. Więc tutaj też taka wiadomość. Próbujmy różnych rzeczy. Próbujmy w życiu różnych rzeczy, bo po prostu warto. Warto, szczególnie jeżeli to nie jest nic jakiegoś tam drogiego, wiążącego się z kosztami, to myślę, że warto na pewno. Idąc dalej, mamy wisielca jako ukryte wpływy. No, dosyć kluczowy czynnik, który oddziałuje na twoją sytuację, jest konieczność zmiany perspektywy. Być może nie dostrzegasz jeszcze, że nadchodzące zmiany wymagają od ciebie innego podejścia, pewnego nowego sposobu myślenia lub nawet pewnej formy poświęcenia. I to może oznaczać, że niektóre sprawy utknęły w martwym punkcie. Nie bez powodu, może coś w twoim podejściu wymaga przewartościowania. Wisielec często mówi o momencie zawieszenia, w którym trzeba się zatrzymać i spojrzeć na życie inaczej, zanim podejmie się dalsze kroki. Może również wskazywać, że podświadomie już teraz czujesz, że zmiana jest konieczna, ale jeszcze nie wiesz, jak się do niej zabrać. To nie jest nic złego, oczywiście uczymy się i cały czas gdzieś tam też wiadomo, zmiany są ciężkie, zmiany są straszne, natomiast zwyczajnie one po prostu dobrze wychodzą. Wiadomo, nie zawsze, <laughs> nie będę tutaj udawał, natomiast no, dobrze jest zmieniać, bo zazwyczaj możemy wrócić do starego, a może poznamy coś lepszego, coś fajniejszego i nasze życie się odmieni. Więc znów warto, warto próbować. Hierofant na miejscu szóstym, no tutaj pozycja szósta, czyli wynik w sferze osobistej. Czego możesz się spodziewać? Już konkretnie. Kapłanka w kontekście twojego życia osobistego wskazuje na stabilizację, uporządkowanie i powrót do wartości, które są dla ciebie kluczowe. Czyli bardzo, bardzo myślę fajna karta, bardzo pozytywna, no bo jednak chcemy żyć według własnych zasad, a odbiegając od nich możemy czuć się nie do końca swojo, nie do końca dobrze i to też gdzieś tam powoduje frustrację w naszych życiach, czego raczej nie chcemy.
Więc może to oznaczać wejście w bardziej tradycyjne role lub struktury, takie jak formalizacja związku, wstąpienie w małżeństwo, odbudowanie relacji rodzinnych lub znalezienie mentora, który pomoże ci w rozwoju osobistym. Jeśli do tej pory czułaś lub czułeś się zagubiony emocjonalnie, ta karta sugeruje, że w twoim życiu osobistym pojawi się więcej jasności i zrozumienia, jak budować trwałe, oparte na wzajemnym szacunku relacje. Kapłan, czy też kapłanka, to już jak kto zwał, tak zwał, kapłan może też sugerować, że twoja relacja, czy też twoje przyszłe relacje będą się opierać na głębszych wartościach. Może się okazać, że zaczniesz szukać partnera, który myśli podobnie jak ty lub że istniejąca relacja wejdzie na bardziej poważny poziom. To również karta nauki i przewodnictwa, co może oznaczać, że w twoim otoczeniu pojawi się ktoś, kto może ci znaleźć właściwą ścieżkę, albo raczej pomoże, bądź że ty sam, czy też sama staniesz się dla kogoś autorytetem w sprawach emocjonalnych lub duchowych. Myślę, że bardzo fajna karta, bardzo przyjemna, taka dosyć chwaląca gdzieś tam też może i też myślę, że w życiu jest raźniej z kimś, jeżeli mamy dobrych ludzi wokół siebie, to myślę, że jest raźniej, więc dopóki to są faktycznie dobrzy ludzie, których gdzieś tam czujemy się przy nich dobrze i tak dalej, to myślę, że to działa jak najbardziej na nasz plus, szczególnie, że ludzie, czy też dalej idąc Homo sapiens, to na tyle wykształcony gatunek, czy też bardziej rodzaj Homo, no bo gatunek to Homo, rodzaj to sapiens, tak? Więc na tyle jesteśmy wykształceni, na tyle społeczni, że te kontakty międzyludzkie nawet dla największych introwertyków są po prostu dobre. Ale musimy mieć odpowiednie osoby w swoim otoczeniu. O tym trzeba pamiętać. Ok, idąc dalej, pozycja siódma, Temperance, czyli oczywiście umiarkowanie w sferze zawodowej. To jest karta, która pokazuje na stopniowy, harmonijny rozwój oraz konieczność znalezienia równowagi między różnymi aspektami życia zawodowego. I to może oznaczać, że zamiast gwałtownych zmian twoja kariera będzie rozwijać się w sposób płynny i stabilny. To jest karta cierpliwości, współpracy oraz umiejętności łączenia różnych elementów. Sugeruje, że odniesiesz sukces, jeśli będziesz umiał, czy też umiała znaleźć balans między ambicjami a odpoczynkiem. Odpoczynek też jest ważny i trzeba o tym pamiętać, żeby dawać sobie możliwość odpoczęcia. Oczywiście, jeżeli odpoczywamy cały dzień, <laughs> czy też cały tydzień, to może to już jest troszkę przesada, chociaż też zależy oczywiście od pracy. Jeżeli pracujemy na przykład 2 tygodnie bez przerwy, to wiadomo, że też potem powiedzmy, że na przykład tydzień można odpocząć, czy jakoś tak. Zależnie oczywiście od pracy, natomiast główna przewodnia myśl jest taka, dajmy sobie odpocząć, dajmy sobie zregenerować siły, ponieważ to nam pomaga.
No i dalej as mieczy w sferze duchowej oznacza przełom intelektualny, jasność umysłu, nowe zrozumienie samego siebie, coś poniekąd, co też wynika właśnie z The Sun, Słońca, który mieliśmy na drugiej pozycji. Ta karta wskazuje, że nadchodząca zmiana przyniesie ci moment olśnienia, w którym zrozumiesz coś fundamentalnego w swoim życiu, przekonaniach lub celach. Możliwe, że właśnie ta zmiana też spowoduje, że zrozumiesz w pewien inny sposób jakąś część swojego życia, może zawodową czy też emocjonalną, co sprawi, że generalnie będziesz czuła się lepiej, będziesz czuła się lepiej ze swoim życiem, będziesz szczęśliwsza, także bardzo fajnie. As mieczy często wiąże się również z prawdą, możesz odkryć coś o sobie lub świecie, który cię otacza, co zmusi cię do podjęcia nowych decyzji. Może to być przebudzenie duchowe, zmiana filozofii życiowej albo po prostu uświadomienie sobie, że masz moc i zdolność, by podejmować mądre, świadome decyzje. Myślę, że to jak najbardziej jest w twoim zasięgu i myślę, że jeżeli tego nie wiesz, to powinnaś to wiedzieć, bo masz taką moc. Ja też czuję tutaj z tych kart, które się pokazały, że faktycznie jesteś bardzo, bardzo dobrą osobą, także masz, myślę, fajne życie przed sobą. Jeżeli czujesz się gorzej teraz, czujesz się smutny, smutna, to głowa do góry, bo fajny czas przed tobą i będzie tylko lepiej. A tymczasem trochę się nagadałem, już też trochę powiedziałem o rycerzu kielichów, który końcowo daje taką, można powiedzieć, radę, więc też już nie będę przedłużał. Jeszcze raz serdecznie zapraszam na duchowykierunek.pl. Jeżeli chcesz zakupić czytanie prywatne, będzie mi bardzo miło, także tam zapraszam, a tymczasem żegnam się i do usłyszenia w kolejnych filmach. Hej!